Ja jak tylko jestem na Woli Justowskiej, lubię tu ponagrywać sobie kwestię rozwoju budowy i ukończenia jej budowy Kościoła Matki Boskiej, odbudowy Kościoła Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej na Woli Justowskiej w Krakowie i obserwowania pięknego rozkwitu zieleni tutaj w pobliżu, prawda, Lasu Wolskiego, Lasku Wolskiego. Więc proszę zobaczyć, jak tu jest pięknie, jak również tam w stronę Lasku Wolskiego różne zabudowania ciekawe. Tu jest jak gdyby dawny spichlerz, który częściowo służył jako refektarz, tu jeszcze częściowo służy. Tu jest mały spichlerz z dawnego skansenu, prawda, tu na Woli Justowskiej. Tutaj widać piękne drzewa, właśnie jaka piękna brzoza. To jest chyba świerk, prawda? Tutaj ten spalony krzyż z poprzedniego kościoła, bo już był dwa razy spalony. Mam nadzieję, że trzeci się już kościół ostanie. Tu widzimy kościół w całej glorii. Tam są właśnie jakieś jeszcze figurki, prawda? Ale ja obejdę. Tu jest wejście do dolnego tak zwanego kościoła, gdzie do tej pory się jeszcze odprawia, ale górny kościół został już nominalnie odebrany i lada chwila będzie się tam przenosić liturgię, przynajmniej dla większej ilości osób. No, a poświęcenia formalne i wielkie uroczystości chyba będą później, jak troszkę ten stan nadzwyczajny, wojenny czy jakimś tam przeminie. Tu jest niby główne wejście do górnego kościoła, proszę bardzo. O, tu jest, co to jest, jodła? Chyba to jest jodła, tak mi się wydaje, że jodła. No, tutaj ta bramka do kościoła jest zamknięta, co prowadzi w stronę Lasu Wolskiego. Tu jest główne wejście do kościoła właśnie Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej w Krakowie. Tu ten spalony krzyż, jak pokazywałem, jak mówiłem, prawda? Tutaj widać znów chyba też jodła, nie świerk. Nie, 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 nie. Jodła, nie ten, co szybko opadają. Tu widać piękne kwiatki. Tu jest drugie wejście do kościoła, co można wchodzić zarówno na dół, jak i do górnego kościoła. A tutaj widać, że tutaj ksiądz proboszcz się chyba nazywa Roman Łęcki, coś takiego. Tutaj bardzo pięknie przypilnował budowę, odbudowę, że również powstał bardzo piękny, jak gdyby dom parafialny, prawda? I tam duży spichlerz, tam jeszcze troszeczkę jakieś drobne roboty są wykończeniowe, bo jeszcze widać, że troszeczkę gruzu, troszeczkę śmieci, prawda? Ale jest tu bardzo bardzo pięknie i pokażę tylko jeszcze z jednej strony perspektywę. O, tu jeszcze pole właśnie wyczyszczono. Tu widać różne budynki bogaczy. Tam wśród tych drzew, co są tam pięknie kwitnące, to jest z kolei dom zmarłego Krzysztofa Pendereckiego. No, tutaj jeszcze pokażę kawałeczek tego domu, jeszcze nie do końca wykończonego, parafialnego. No, tu wszystko widać już jest na ostatnim etapie ukończenia. Piękny parking, piękny teren. Proszę bardzo, jeszcze tu się pewne rzeczy kończą. No i widok kościoła z tej strony, prawda? No bo nie zawsze z tej strony pokazywałem, więc piękny widok kościoła, wielki parking. Kolejne jakieś wejście, które pierwszy raz widzę, czyli tu będzie kilka wejść do kościoła, czyli jakby trzeba tak mocno liczyć ludzi, to by był problem, prawda? No, tam pięknie różne, teraz lepiej widać tą willę Pendereckich, tam jeszcze innych ludzi za tą dotychczasową plebanią, refektarzem kościół. Tutaj bardzo piękny krzyż, prawda? I widać, jak tu pięknie teraz wygląda ten kościół tutaj od tej strony, prawda? Z wielkim, jasnym krzyżem na czarnym tle. No, jest tu bardzo pięknie, zieleń w tej chwili bardzo bujna, bardzo piękna, troszkę jeszcze samochodów. No i jeszcze raz wracam do tego dawnego, pięknego spichlerza i elementów dawnego skansenu na Woli. Ten kościół jest troszeczkę inny niż ten, co był przed spaleniem jeden i drugi, ale nawiązuje do wszystkiego, więc daj Boże, by było jak najlepiej. Amen, amen, amen.